Dzień dobry, jesteśmy u inwestora, który sam zrobił klimatyzację kanałową opartą na pompie ciepła. Pompę ciepła mamy bardzo dobrego polskiego producenta Coutona. Jest to pompa zrobiona na czynniku propanowym R dwieście dziewięćdziesiąt. Do tej pompy wchodzi gdzieś dwa kilogramy czynnika, tu odczytuję z tabliczki znamionowej. R dwieście dziewięćdziesiąt to dla przypomnienia to jest propan, ale nie musicie się obawiać czynników propanowych, ponieważ wentylatory w takich pompach ciepła mają dziesięć tysięcy metrów sześciennych gdzieś na godzinę przewiewu, więc jeżeli macie jakieś delikatne rozszczelnienie czy cokolwiek, to wentylator Wam ten propan weźmie, wyrzuci tutaj na zewnątrz. Druga sprawa jeszcze przy wymienniku tym, y, gaz a ciecz, czyli powiedzmy ten czynnik R dwieście dziewięćdziesiąt a ciecz, tutaj jest zawsze zawór odpowietrzający, więc jeżeli Wam się pojawi jakiekolwiek powiedzmy tam stężenie gazu w obwodzie tutaj, co macie tym powiedzmy wodnym, to po prostu ten gaz zostanie wypuszczony na zewnątrz. Jeszcze oryginalnie hydraulik też powinien dać taki zawór odpowietrzający. Dla przypomnienia, co to jest freon, co to jest propan. Już Wam mówię. Propan jest takim naturalnym powiedzmy czynnikiem, a freon się robi w ten sposób dla ułatwienia, jakby Wam powiedzieć, to jest po prostu zamiana atomów cząsteczek węgla w propanie na atomy cząsteczki freonu. W ten sposób powstawają gazy freonowe. Propan ma bardzo dobre właściwości, powiedzmy, że można tą pompę podgrzewać tam, woda nam będzie podgrzewać powyżej temperatury tam powiedzmy pięćdziesiąt stopni, że jeżeli ktoś ma jakieś ogrzewanie takie, że ma właśnie zakombinowane ogrzewanie podłogowe, jakieś grzejniki, no to pompa a, oparta na gazie propanowym no, spisuje się dużo lepiej, bo ma dużo lepsze właściwości. Tych pomp się nie można o, o, obawiać, mogą działać. W ogóle chciałem Wam powiedzieć, że większość pomp ciepła, czy to japońskie, czy koreańskie, czy nawet chińskie, e, działają rewelacyjnie z klimatyzacją kanałową. Jak są prawidłowo zamontowane, nie ma z nimi problemu, bardzo dobrze funkcjonują. E, raczej one się nie psują, raczej są błędy montażowe na instalacjach e, wykonanych tych ogrzewania, no bo nieraz się zdarza, że po prostu powiedzmy kucharz bierze się za hydraulikę i to różnie wygląda. Zobaczcie, o co chodzi w klimatyzacji kanałowej. Jeszcze raz Wam powtarzam. W sypialniach aby dajemy po dwa nawiewy, żebyśmy sobie tu mogli Dostarczać więcej tego powietrza. I, no i co robimy? No, zimą dostarczamy tu sobie cieplutkie powietrze rzędu tam powiedzmy trzydziestu stopni, trzydziestu pięciu, że sobie ładnie dogrzewamy z tej pompy ciepła, a latem dajemy chłodne. Jeżeli mamy dwa nawiewy, to ze spokojem te dwa nawiewy te pomieszczenie nam dogrzeją i dochłodzą. I ta instalacja, ona nie jest stanowczo powiedzmy tam za droga, bo samą instalację, jeżeli chodzi o te skrzynki rozdzielcze i o to rurowanie, to są koszty droższe od zwykłej instalacji rzędu tysiąc pięćset złotych, dwa tysiące i w to można inwestować. Jak się ma pompę ciepła, to klimatyzacja kanałowa oparta na pompie ciepła to są dodatkowe powiedzmy koszty do rekuperacji gdzieś rzędu czterech, czterech i pół, pięciu tysięcy i robimy yy, klimatyzację kanałową, która no tamte pięć sześć stopni ze spokojem nam latem ochłodzi w pomieszczeniu, ale to wystarczy, bo jeżeli mamy mieć powiedzmy tam dwadzieścia osiem stopni, a my schładzamy o sześć czy osiem stopni, to dochodzimy do dwudziestu stopni, to jest nawet za dużo latem, że moim zdaniem, no jak jest na dworze trzydzieści, w domu dwadzieścia cztery, no to już jest sytuacja całkowicie komfortowa i niewiele trzeba dołożyć i takie coś się robi, aby dokładamy powiedzmy więcej nawiewów w sypialniach i robimy recyrkulację. Recyrkulację robimy na korytarzu, czyli bierzemy powietrze z powrotem z danego obiektu, żeby jeszcze go nie dochładzać i nie podgrzewać, puszczamy je z powrotem. Zaraz Wam pokażę, jak się robi recyrkulację. Dajemy dodatkową powiedzmy skrzynkę rozdzielczą, robimy dodatkowy obwód i pokażę Wam, jak się to robi na wiewy, wywiewy zaraz na korytarzu. Przy klimatyzacji kanałowej bardzo ważna jest recyrkulacja. Powietrze do recyrkulacji to bierzemy powietrze, które z powrotem dajemy w obieg, czyli te powietrze, które już mamy ochłodzone albo dogrzane, nie wypuszczamy tego na zewnątrz przez wyrzutnię, tylko wprowadzamy z powrotem. I to jest powietrze, które bierzemy zawsze z korytarzy. Z korytarzy, z garderoby, bo jeżeli mamy przykładowo dwa nawiewy, yy, powiedzmy w każdej sypialni, to wiadomo, że te powietrze mu-, musimy odebrać. To tutaj dajemy sobie powiedzmy na tym korytarzu do góry trzy wywiewy, na dole też dajemy trzy wywiewy, ale my tego powietrze z powrotem je wprowadzamy do systemu wentylacji. My nie wywalamy. Powietrze, które wywalamy na zewnątrz, to wywalamy powietrze brudne, czyli powietrze z łazienki i z kuchni, a z korytarza z powrotem wpuszczamy w obieg, żeby zaoszczędzić na energii. Zobaczcie, tu mamy trzy wywiewy na tym korytarzu i na dole tak samo jest. Niżej też są trzy wywiewy, czyli my po prostu te powietrze z powrotem, żeby zaoszczędzić na tej energii, nie wypuszczać jej na zewnątrz, wprowadzamy w obieg. E, To powoduje nam, że mamy powiedzmy stabilizację tego obiektu. Jeżeli chodzi o stabilizację temperaturową, e, potrzebujemy dużo, dużo mniej energii na ogrzanie i dochłodzenie tego obiektu. Jeżeli obiekt powiedzmy jest bardzo dobrze ocieplony, można powiedzieć, że jest ale pasywny, no to my tutaj bardzo mało mamy energii, to ta pompa nam powiedzmy się włącza, no nie wiem, no, na godzinkę dziennie i chodzi nam cały czas klimatyzacja. I to jest bardzo tanie rozwiązanie i bardzo oszczędne, że tu pod tym względem tą klimatyzację kanałową, jeżeli już robicie domy oparte na pompie ciepła, no to bardzo, bardzo warto inwestować. W tej instalacji zastosowano jeden bufor osiemset litrowy, drugi do podgrzewania wody ciepłej trzysta li-, ma trzysta litrów. I zobaczcie, jak to bardzo prosto działa. Pompa ciepła, wiadomo, zimą podgrzewa ten bufor i podgrzewa ten bufor. Ale jak przychodzi lato, to tutaj nam robi wodę lodową, powiedzmy te osiemset litrów, a tą nam podgrzewa do, do temperatury tam czterdziestu do pięćdziesięciu stopni do podgrzewania. Wykonywane jest to na zaworze trójdrożnym. Większość pomp, dziewięćdziesiąt procent pomp na rynku ma po prostu taką funkcję, że jeżeli ma możliwość chłodzenia, to tak to się odbywa latem, że po prostu nam tą wodę nam chłodzi latem. Sobie ustawiamy parametr wody lodowej w granicach tam siedmiu i czy czternastu stopni, a tą nam po prostu podgrzewa. To tutaj się nie musicie obawiać, bo jeżeli pompa ma możliwość chłodzenia, to każdą pompę można właśnie pod tą klimatyzację naszą kanałową w zasadzie podłączyć, tylko trzeba sprawdzić, czy ma te możliwości. Tak jak mówię, dziewięćdziesiąt procent pomp ciepła ma to. Dlaczego my w ogóle stosujemy tą klimatyzację kanałową? Bo jeżeli macie podłączony bufor, powiedzmy pod ogrzewanie podłogowe i nawet jeżeli tu zaczniemy chłodzić, no to sytuacja jest taka, że chłodzenie tą podłogą jest bardzo, powiedzmy, mało wydajne. Z tego względu jest mało wydajne, że zimne powietrze ono raczej do góry nie idzie. Jest sytuacja taka, że mamy zimną podłogę, a mamy w pomieszczeniu powiedzmy trzydzieści czy dwadzieścia osiem stopni. Jeżeli byśmy mieli klimakonwektory, to jak najbardziej tą wodę można wziąć i wykorzystać i nam ochłodzi. O wiele bardziej skuteczne jest chłodzenie tą naszą klimatyzacją kanałową niż tą samą podłogówką. Dlatego no, moim zdaniem ten bufor warto zastosować. Czym większy, powiedzmy, to tym lepszy, bo bufory, jeszcze trzeba pamiętać, że biorą nam też nam, powiedzmy, Przebaczają błędy instalacyjne, że czym większy bufor, i tak nam pompa powiedzmy to dogrzeje, dogrzeje nam tą wodę, nawet może jak jest pompa troszeczkę źle dobrana, za duża czy coś, to też ten bufor nam tą wybaczy ten błąd. Nie? Bardzo duże znaczenie w tym przypadku jest bufor z wężownicą. On nam dużo, dużo tutaj pomaga przy tej klimatyzacji kanałowej, chociaż zwykły też by dał radę, tylko trzeba, no kwestia wtedy elektrozaworów, dostosowania tego wszystkiego i też to będzie funkcjonowało. Zobaczcie, w tej instalacji mamy na dole rurę, którą zastosowano G W C. Oprócz tego, że mamy klimę kanałową podpiętą pod pompę ciepła, to jeszcze mamy G W C. Zobaczcie. I teraz co my robimy? Do góry jedynie tu mamy co? Naszą chłodnicę glikolową podpiętą pod ten bufor i wentylator recyrkulacyjny, który jest do góry, bo to jest namieszane, jest tak troszkę ciasno. Inwestor to robił sam, ale powiem Wam szczerze, że jak na pierwszy raz to zrobił to rewelacyjnie i przebił niejednego fachowca. To w zasadzie te dwa elementy dokładamy i dokładamy trochę powiedzmy kanałów wentylacyjnych i już mamy naszą klimatyzację kanałową. Taka chłodnica kosztuje powiedzmy tam z tysiąc dwieście złotych, wentylator recyrkulacyjny też tysiąc dwieście złotych, to macie dwa i pół tysiąca złotych i macie zastosowane chłodzenie. Plus jeszcze G W C. To powiem Wam szczerze, że ta pompa ciepła tutaj przy tej naszej klimatyzacji kanałowej, to jak ona się włączy na pół godziny na dobę przy tym buforze, to jest maks wszystko, co się po prostu będzie działo. Jest to połączone no tutaj akurat nie termoflexami na krótkich odcinkach. Te termoflexy, one tu nam działają jako tłumiki. Większość jest na rurkach, ponieważ no, jest bardzo mało miejsca, ale i tak oddaję honor właścicielowi, że właściciel w taki prosty sposób to zrobił. Tutaj mamy do góry przepustnicę, tą taką, co widzicie. To jest przepustnica właśnie od przełączania G W C. Czy powietrze ma iść z zewnątrz, czy ma powietrze też iść z ziemi. Bardzo prosto, wszystko zrobione, łatwy dostęp. No, brawa dla właściciela, że tak mu się to udało perfekcyjnie zrobić. Aż podziwiam, bo nawet powiem wam szczerze, że nieraz po fachowcach jeździmy, poprawiamy, wygląda to o wiele gorzej.